Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. Dzisiaj chciałbym wziąć na warsztat pytanie, które się pojawiło na kanale, dotyczące tego, w jaki sposób walczyć ze strachem, który ciągle się pojawia w głowie Zuzi i nie tylko, bo ktoś podbił ten temat, to pytanie. Przypuszczam, że to jest coś, co jest dość popularne, tylko rzadko o to pytamy. Gdzie to, gdzie ciągle jest strach, co z tym zrobić? Najpierw trzeba by się zastanowić, do czego w ogóle nam ten strach jest potrzebny, czy też lęk. Lęk to jest coś, co jest niedoprecyzowane, strach jest przed czymś konkretnym, więc możemy przyjąć, że boimy się samego skoku, ale teraz czego się boimy w tym skoku? Bo czy boimy się wysokości? No wysokości się nie boimy, dlatego że nie mamy tej percepcji wysokości, bo nie ma pod nami nic, co ma perspektywę zbieżną, a nasz mózg do, dopiero na podstawie tego uruchamia bardzo stary lęk, który ma nas uratować przed śmiercią, kiedy jesteśmy na jakimś podwyższeniu, czy to na drzewie, czy na skale, czy gdziekolwiek coś innego, bo to mamy być ochronieni, mamy mieć konkretny strach, podobnie jak przed ogniem, czy przed robakami, czy przed jakimiś innymi dzikimi zwierzętami. Jest to coś, co jest zapisane u nas w takiej mądrości gatunkowej i czerpiemy z tego niezależnie od tego, na jakim się wdrapiemy poziom intelektualny. W związku z tym raczej to nie jest lęk, jeżeli chodzi o lęk wysokości. Być może jest to lęk otwartej przestrzeni, też bym tego tak nie traktował, bo wtedy byśmy się czuli osaczeni, kiedy wychodzimy na byle łąkę. Więc raczej też jest to nie to. Czego się możemy bać? No możemy się bać tego, że faktycznie będziemy narażali swoje życie na szwank, bo niezależnie od tego, jaki jest nasz poziom wyszkolenia, to cały czas spadochroniarstwo pozostaje aktywnością, która jest, nazwijmy to, niebezpieczna. Można się w niej zabić, można się uszkodzić. W związku z tym zupełnie niejako zdrowy i zrozumiały będzie strach przed wykonaniem takiego skoku. I wydaje mi się, że jeśli chodzi o, o skoczka, to właśnie strach przed wykonaniem skoku bardziej polega na tym, że nie mamy wiary w swoje umiejętności i nie mamy wiary w to, że to, co mamy zamiar zrobić, zrobimy w sposób bezpieczny. Być może dlatego się pojawia taki strach przed skokami dopiero gdy skończyliśmy kurs, czyli gdy nie ma, na, nie ma obok nas instruktorów, którzy podczas swobodnego spadania będą sprawowali nad nami pewną opiekę. Być może na czas kursu scedowaliśmy niejako odpowiedzialność na instruktora, który z nami leciał i możemy powiedzieć, dobra, przymykamy oko na to i tamto, będę się bawić, będę sobie skakać. Natomiast nagle nie ma instruktora i ten skok, jeżeli robiliście A F F i robiliście pierwszy skok po A F F, to on się wydaje być cięższy nawet od tego, jak jest egzamin poziom siódmy, to już potem samodzielne wyjście, kiedy nie ma instruktora, to rzeczywiście dla wielu osób jest to również spore wyzwanie. Jestem wrogiem tego, żeby walczyć ze strachem. Jestem wrogiem tego, żeby na siłę starać się być spokojnym, spokojną, na siłę wyluzować się przed wyjściem z samolotu. Ten strach jest nam potrzebny i z czasem będziemy go transformować w mobilizację, która już nie ma żadnego naznaczenia emocjonalnego, czy to jest coś dobrego, czy coś złego. Bo gdybyśmy się zastanowili, to tak naprawdę reakcje naszego organizmu są zupełnie zdrowe, są zupełnie dobre. To, co my interpretujemy jako wstydliwą jakąś reakcję naszego organizmu i traktujemy to jako strach, być może organizm w sposób zupełnie prawidłowy przygotowuje się do czegoś, co jest dla tegoż to organizmu i dla naszego jaszczurzego mózgu jest to coś, co jest ekstremalnym wyzwaniem. W związku z tym mobilizuje się organizm i robi wszystko, co może, daje zastrzyk adrenaliny i wiadomo, że będziemy po zrobieniu tego dostaniemy też w nagrodę trochę endorfin, będziemy sobie mogli przećpać coś, co jest zupełnie podobne do opium, a brodzi się w naszym, naszym organizmie. Czy są jakieś proste rady na to, żeby zwalczyć lęk? Otóż ja bym przede wszystkim nie martwcie się z tego powodu. Jeżeli, jeżeli jest ten strach, to jest on naturalny, jest w porządku. Jeżeli widzicie ludzi wokół siebie w samolocie, którzy są wyluzowani, to uważnie się im przyjrzyjcie, a zobaczycie, że większość z nich tylko udaje wyluzowanych. Tam niewielki, niewielki jest odsetek tych, którzy albo nie zdają sobie sprawy z tego, jakie są zagrożenia, albo rzeczywiście mają już takie doświadczenie i wiedzą, co się dzieje, że wiedzą, w którym momencie jak się zachowywać. W samolocie również to nie jest czas, żeby być wyluzowanym, dlatego że samoloty spadają. Trzeba być również czujnym i trzeba być również spiętym. W związku z tym uważam, że ten strach lepiej jest przetransformować na mobilizację, która daje nam większą siłę, większą prędkość, możemy lepiej reagować. Czyli zamiast się zastanawiać nad tym, że bokser, który wychodzi na ring, to on się boi swojego partnera, który idzie z drugiego narożnika, może jest tak, że on się nie boi, tylko może jest tak, że on po prostu odczuwając respekt przed nadchodzącą walką, że wiedząc, że może dostać po ryju, to jest zmobilizowany do tego, żeby pracować jak najlepiej, a jego organizm pomaga mu w tym, żeby osiągnął jak najlepsze wyniki. Wziąłbym pod wzgląd jedną rzecz. Szkolenie teoretyczne podczas kursu spadochronowego jest ograniczone. Nie można powiedzieć studentom wszystkiego, dlatego że będzie dla nich tego za dużo. Trzeba wiedzieć umiejętnie co, kiedy powiedzieć i jak zacząć pewne tematy, które się potem będzie rozszerzało i będzie się rozgałęziało. Natomiast co powiedzieć podstawowego, które będzie, będzie student wiedział, że nie wie aż tak dużo, jak mógłby wiedzieć po kursie. Czyli po kursie to nie jest tak, że spoczywamy na laurach i skaczemy sobie, bo właśnie w tym momencie dla mózgu to może być zagwozdka, jak to sobie po prostu skaczemy. Przedtem były zadania, w każdym kursie, w każdym skoku A F F, w każdym poziomie trzeba było coś nowego, a teraz po prostu iść skoczyć. Kiedy nie mamy planu, zaczynają się w głowie różnego rodzaju budzić głupie myśli. To właśnie plan skoku, to szczegóły, które mamy poznać i szczegóły, które mamy dopracować i które mamy potem wykonać w powietrzu, będą zapełniały na tyle naszą jaźń, żeby nie było miejsca na to, żeby tam hulały po pustej głowie jakieś głupie pomysły, a czy to na pewno dzisiaj, a czy to... Jeżeli jesteście w samolocie, jeżeli się nic nagle nie zmieniło, nie zobaczyliście przed sobą chmury burzowej albo czegoś innego, co się pojawiło znienacka, To decyzję o wykonaniu skoku dokonaliście przed wejściem do samolotu. Jeżeli jesteście już w samolocie, to już wchodząc do samolotu zaczyna się skok. To wszystko jest element skoku, w związku z tym emocjonalnie również dobrze być spiętym raczej przed wejściem do samolotu niż to, kiedy się otwierają drzwi. Otwieranie się drzwi świadczy o tym, że nieuchronnie nadchodzi coś, czego się obawiacie. Być może obawiacie się swoich umiejętności, jeśli chodzi o swobodne spadanie. Trudno jest tutaj wycyrklować, jaką macie autoestymę odnośnie swoich umiejętności. To o tym, czy żeście się nadawali do tego skoku, czy się nie nadawaliście, zdecydował instruktor na podstawie swoich umiejętności oceny tej sytuacji. Zrobiliście coś, co w jego mniemaniu wystarczające jest, żeby można było bezpiecznie was wyrzucić z samolotu. W związku z tym no, można w pewnym stopniu zawierzyć jego, jego ocenie, która prawdopodobnie będzie lepsza niż ta, która jest waszą oceną. I tutaj się oczywiście pojawiają dwie grupy ludzi. Jedni, którzy mają niejako wybuchaną, rozbuchaną swoją poczucie własnej wartości i swoich umiejętności. Tych trzeba hamować i oni są o wiele bardziej niebezpieczni. I ci, którzy, którzy mają e, przytłumione to, to poczucie własnej wartości, nie są przekonani co do własnej, co do własnego, co do własnego sam, stopnia samodzielności, jeśli chodzi o bycie skoczkiem. To jest prostsze, jeżeli chodzi o opanowanie tego przez instruktora i dalszy proces szkolenia. W związku z tym, jeśli jesteście to w tej grupie, która jest, gru-, osob-, jest grupą osób wrażliwych, które, dla, dla których skok jest przyjemny, ale jest na granicy już bólu, a nie na, na granicy głaskania czy łaskotek, w związku z tym to dobrze jest, to zacznijcie skutecznie pracować teraz ze swoimi emocjami. I teraz jak to robić? Przede wszystkim trzeba wiedzieć, co chcecie robić podczas skoku. Plan, plan nie powinien być za bardzo rozbudowany, ale powinien być konkretny, tak żebyście mogli w momencie, kiedy następują zawahania, kiedy w samolocie was dopadają jakieś głupie myśli, żebyście mogli ten plan rozłożyć na kawałki i myśleć o każdym elemencie po kolei, tak jakbyście chcieli zbudować z niego potem całą tą konstrukcję tuż przed wyjściem. Za każdym razem myślenie o skoku w ten sposób, jaki jest pobieżny plan tego, co mamy zrobić. Potem rozbijamy to na szczegóły, te szczegóły dopracowujemy i potem znowu to łączymy w całość. Następuje niesamowicie ciekawy proces, w którym wasza głowa się przygotowuje do tego, co ma zrobić i być może to już wystarczy, żebyście nie mieli takich obaw. Zauważam podczas szkolenia, że ludzie, którzy na pierwszego dnia, zanim jeszcze dostaną teorię, ci ludzie zazwyczaj są bardzo niepewni i bardzo podchodzą, nazwijmy to, chociaż chcą robić kurs, przyjeżdżają do mnie na kurs, widzę, że są niepewni. Natomiast po, po jednym dniu teorii, kiedy prześpią się z tą teorią, prześpią się z ćwiczeniami, kiedy im się zrobi odświeżenie tych ćwiczeń, dokończy się teorię, to ta konsolidacja informacji, która nastąpiła przez noc, powoduje, że następnego dnia oni są w zupełnie innej formie i okazuje się, że ponieważ mają już co robić i mają nad czym pracować, to nie ma aż tyle miejsca na to, żeby się mogli czegoś bać. W związku z tym trzeba się ustawicznie uczyć i trzeba cały czas trenować. To, że skończyliście kurs podstawowy, to tylko świadczy o tym, że skończyliście kurs podstawowy. Teraz trzeba by dowiedzieć się, co dalej. Jeżeli chodzi o swoich studentów, już dawno o tym myślałem i ponieważ wiedziałem, że trzeba przygotować dla nich jakiś, jakąś, jakiś mm, Jakąś bazę wiedzy, między innymi po to powstał ten kanał, ale również po to napisałem podręczniki, które są do tego, żeby mogli sobie czytać, co chcą sobie w danym skoku zrobić. Porozpisywałem to do, aż do licencji i są zarówno ćwiczenia na czaszy, jak i ćwiczenia podczas swobodnego spadania, sposoby oddzielenia się od samolotu, tak żeby to wszystko można było przygotować na ziemi. I teraz im więcej, im bardziej i intensywniej się boicie wyjścia z samolotu i skoku, który macie wykonać, to znaczy, że tym więcej, tym bardziej i intensywniej powinniście uczyć się i trenować na ziemi. Najlepszym sposobem na to, żeby przeszły lęki, jest to, żeby przepracować je. W sensie przepracować, nie odpychać, bo wrócą, tylko zaakceptować, że one będą, myśleć sobie, dobra, będzie tak i tak, idę sobie teraz na, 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 na ramę do trenowania wyjścia. Wiem, że będę podchodzić na miękkich nogach do drzwi, ale myślę, gdzie mam ustawić, jak mam ustawić nogę, jak mam zrobić. Pytam się, czy dobra technika jest oddzielenia się od samolotu i tak dalej, i tak dalej. Potem w swobodnym spadaniu mamy plan, ale ten plan realizujmy konsekwentnie, używając mięśni, dlatego dopiero wtedy kształtujemy psychomotorykę. Nasz umysł, który, nasz umysł jaszczurzy jest ciekawy, bo on jest zupełną niemową. Nie można w żadnym języku ani poezją, ani poezją śpiewaną, nie można się nic komunikować. Jedyny język, który on rozumie, to są powtórki. Więc jeżeli powtarzamy się i powtarzamy daną, daną czynność, to kodujemy to, co mamy potem zrobić w powietrzu i prawdopodobnie źródło tych lęków albo strachu przed danym konkretnym elementem będzie bardzo mocno temperowane, kiedy pojawi się więcej treningu. Natomiast jeżeli ten strach jest, to weźcie sobie pod uwagę, że bardzo trudno byłoby go przywołać w innych warunkach, które byłyby tak bezpieczne, jak ten niebezpieczny sport wygląda. I dlatego, że macie lęki, które są na bazie najbardziej ekstremalnych obaw o wasze własne życie. W związku z tym, żeby sprowokować taką inną sytuację, przypuszczam, że trzeba by się bardzo mocno postarać i naprawdę doprowadzić do sytuacji mocno ryzykownej, o wiele mniej obwarowanej przepisami, zasadami i konkretnymi regułami bezpieczeństwa, tylko takie, które prawdopodobnie mogłyby się skończyć jak historię typu potrzymaj mi piwo i popatrz. Nie? I to były ostatnie słowa, które powiedział, powiedziała. No może jak powiedziała, to by potrzymaj moją lampkę wina i popatrz. To by może było trochę inaczej. Więc tutaj pielęgnujcie ten, ten, ten strach i nauczcie się pracować w tym strachu. Potraktujcie w ten sposób, że jeżeli nauczycie się robić rzeczy, pomimo tego, że jesteście, macie zalaną adrenaliną mózgownicę, jesteście w tym ciężkim stanie coś zrobić, to w tym momencie wasz mózg otrzymuje niesamowity trening, którego nie można przywołać żadnej innej możliwości. I teraz, jeżeli się kiedyś zdarzy, że po jakichś trzydziestu, bo zwykle tak jest, trzydzieści, czterdzieści skoków, zaczynamy się obywać z tym, że znowu się bałem, nic się nie stało, znowu się bałem, wyskoczyłam, nic się nie stało, a powolutku to wszystko się rozmywa. Ale też straciliście, straciłyście możliwość potrenowania ze swoim mózgiem tego, jak się zachowywać w sposób zdyscyplinowany w momencie, kiedy przychodzi jakaś sytuacja ekstremalna. Na przykład w waszej karierze może pojawić się kiedyś ratowanie. Ratowanie, uwierzcie mi, że będzie, jak będzie ratowanie, to będziecie mieli wyższy poziom emocji niż przed wyjściem z samolotu.
Więc dobrze jest wcześniej przygotować sobie, że wiem, że w stres-, że w stresie to i to i to, to i tak działam, i tak działam, to mi nie wychodziło, to nie wychodzi. Dobra, nie wychodziło, przywołaj ten stres, pomyśl o nim, przywołaj te wszystkie emocje, które ci przesz-, przeszkadzały, kiedy się spadało w powietrzu. Połóż się na wózku, poćwicz dokładnie przebieg skoku, właśnie przywołując, odświeżając te emocje, tak żeby je roz-, rozpuszczać, ale rozpuszczać przez praktyczne działanie, tak, które nas-, nastąpi w następnej sytuacji stresowej, bardziej niż jakieś działania relaksacyjne, oddechowe, uspokojenie się. Oddechowo proponuję Wam, żebyście po prostu kiedyś otwierając drzwi, nabrali powietrza, wypuścili, wypuścili sobie ze siebie wszystkie niepotrzebne emocje. Nie te, które dotyczą skoku i obawy przed skokiem, bo to jest akurat potrzebna emocja, tylko niepotrzebne emocje, które w sobie gromadzimy jak śmieci, kiedy idziemy przez życie. Na przykład z tego życia odchodzą ludzie, których nie chcecie już dalej znać, a po nich zostają jakieś emocje, które są albo nieprzepracowane, albo których się już nie da przepracować, ale jest to ewidentnie śmieć, który trzeba też usunąć, żeby mogło mieć miejsce w sercu i w głowie na jakieś nowe emocje. Więc zobaczcie, za każdym razem, kiedy wychodzimy z samolotu, to wszystko, czego się baliśmy w samolocie, niejako zostaje w tym samolocie. No, to jest podobnie też właśnie do walki, kiedy nie wiemy, z kim mamy do czynienia, jest, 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 jest obawa, jest strach do pierwszego, do pierwszego ciosu w ryj i wtedy zaczyna się walka, nie ma już miejsca na strach, tylko wtedy się już bronimy. Przypuszczam, że podobnie jest tak, kiedy stoicie w samolocie i kiedy dochodzicie do drzwi, kiedy wzrastają emocje maksymalnie, kiedy wychodzicie z tego samolotu, one się zupełnie rozpuszczają, są inne albo inaczej, nie są w stanie dogonić spadającego ciała skoczka. Dopiero za jakiś czas są w stanie tam dopaść, kiedy jemu się ustabilizuje prędkość i dalej się nie będzie rozpędzać. Czyli po około kilku sekundach to wraca wam świadomość, bo rozpędzacie się przez jeszcze dziesięć dwanaście sekund. No to jest zaokrąglenie. Można jeszcze przyjąć, że czas i tak będzie wam biegł tam zupełnie relatywnie. Więc reasumując odpowiedź dla Zuzi z kanału Skydive Atmosfera, za bardzo z tym nie walcz, za bardzo nie pokonuj tego strachu. Popracuj, potrenuj, poczytaj, poucz się. Jeżeli nie ma żadnych innych źródeł wiedzy dostępnych w języku polskim, polecam swoje podręczniki, dlatego że uważam, są całkiem zgrabnie napisane i w tym akurat przypadku Ci się przydadzą do tego, żeby mieć możliwość odświeżenia, być może odrobinkę uzupełnienia wiedzy, którą miałeś na kursie, być może coś, co było powiedziane, wyleciało jednym uchem, drugim wyleciało, ale masz też bazę razem z planem skoków, które możesz sobie przygotowywać, możesz trenować, masz co robić dokładnie na ziemi, aby potem wyjść w powietrzu, zrealizować ten plan, czyli plan the jump, jump the plan. Jeśli jest do tego podejść, podchodzimy do tego z respektem, to w tym momencie ten układ również jest dla nas bardzo pomocny, jeśli chodzi o obieg emocji i o to, jak kontrolujemy, jak kontrolujemy funkcjonowanie w stanie podwyższonego stresu albo w stanie najwyższego stresu.
Mam nadzieję, że wypełniłem temat, który Cię interesował. Mam nadzieję, że trening, który zastosujesz, Ci pomoże i jeżeli pomoże, to daj jakiś znak, sygnał umówiony, na przykład może być to spok na antenie, że to wszystko poszło. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Mam w, w planie nagranie jutro, ponieważ będę przekładał jeden sprzęt, żeby przybliżyć nie tylko skoczkom, ale osobom nieskaczącym, albo inaczej, nie tylko osobom nieskaczącym, ale być może skoczkom, przybliżyć rzeczy, które być może jeszcze, których jeszcze nie poznaliście, albo których być może nawet nie wiedzieliście, że można poznać. No, to, o tym nie będę uprzedzał faktów, tylko jak Wołoszański, tylko po prostu nagram film i wstawię. Na razie wszystkich serdecznie pozdrawiam. Jak, jak zwykle z pokiem, jak zwykle z mojej tutaj zielonej krainy. Mam nadzieję, że wielbiciele lepszego dźwięku zauważyli, że podłączyłem, podłączyłem tutaj mikrofon i gadam do mikrofonu, który jest mikrofonem zewnętrznym, jakiejś takiej średniej marki, ale spośród średnich marek należy do lepszych mikrofonów. Spośród wyższych marek należy do nijakich mikrofonów, ale jest dobrym mikrofonem. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i życzę Wam bezpiecznego skakania, szczególnie, że nadchodzi jesień. Potem jesień dobry czas, żeby, żeby trenować na ziemi, żeby trenować być może w tunelu, a żeby też może poczytać coś, się coś douczyć, nie tylko oglądać jakąś gadającą siwą głowę na ekranie, ale też nasz wzrok bardzo fajnie wchłania. Właściwie większość naszej edukacji opiera się przez, na czytaniu, w związku z tym wyrobiliśmy sobie pewien kanał informacyjny. Faktycznie mówienie jest niejako pierwszym sposobem komunikacji, pisanie jest wtórnym, ale przez tyle lat nas kształtują wszelkiego rodzaju ośrodki szkoleniowe, że pisanie i czytanie jest dla nas bardzo ważną formą chłonięcia wiedzy. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz, bo się już tak napozdrawiam, napozdrawiam, tak pół filmu nagram. Jeszcze raz daję spoka.